To w jakiś sposób jest bolesne, a jednocześnie życiodajne. Ponieważ nie ma takiego życia, nie ma takiej rośliny, nie ma takiego nasionka, które by najpierw nie obumarło, zanim miałoby wydać życie. To jest jakoś wpisane w naszą drogę, wpisane w nasze życie. My potrzebujemy coś stracić, aby podarować to drugiej osobie. Paradoksalnie świadoma strata czegoś na rzecz drugiej osoby leczy z samotności i izolacji. Im bardziej coś jest dla nas wartościowe, tym większa towarzyszy temu strata. Czy można zostać męczennikiem bez Ducha Świętego? Czyli jeżeli jestem ziarnem bez Ducha Świętego, czyli ziarnem niepłodnym, niedobrym, czy mogę wydać plon? Jakże potrzeba nam Ducha Świętego, który by nas uzdolnił do bycia ziarnem, które może wydać plon. Bo co z tego, że wpadniemy w ziemię, a nawet obumrzemy, jeżeli nie wydamy żadnego plonu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.